Witam was bardzo serdecznie, moi kochani widzowie, na kanale Jawor ale leniwy, a także widzowie na streamku na Twitchu, Twitch T V slash Jawor. E, zostawcie łapkę w górę, zasubskrybujcie kanał i dzisiaj słuchajcie, jeżeli zginiemy, kupujemy skina. A jakiego skina się zapytacie? Otóż, moi kochani, w sklepie mamy najgorszy shit. Jakim jest opalenizna? Nie wiem, kto to wymyślił w ogóle, e, że kupujesz e, opaleniznę. E, dlatego słuchajcie, jeżeli nie dojdziemy do finałowej gry i nie wygramy meczu, to kupujemy opaleniznę. Mam dwie próby, także słuchajcie, gramy, lecimy, zobaczymy, jak to będzie. Mam nadzieję, że nie będę musiał kupować opalenizny. E, taki quality content jest tylko na kanale Jawor ale leniwy, także zostawcie subika, żeby żaden content was nie ominął. Czat na Twitchu właśnie się śmieje. E, opalenizna jest e, okropna, ale spokojnie, wygramy. Mam dwie próby, mam dwie próby. E, zobaczymy, jak to wyjdzie. Póki co spadamy prawie jak z busa bojowego. Populating pięćdziesiąt osiem osób, także dość dużo, będzie zacięta rozgrywka. Zobaczymy, jak to wyjdzie. Dobra, na samym początku mamy gierkę, która jest R N G, także no, powodzenia życzę sam sobie. E, zobaczymy, jak to wyjdzie. Tutaj, słuchajcie, wystarczy popełnić jeden błąd i już tego wyścigu nie przechodzisz. Na tych lizakach takich dyndających. By the way, lizaki, e, content z lizakami jest świetny. Polecam mój główny kanał, zobaczycie co i jak. E, albo już widzieliście. Chociaż nie, chyba dopiero zobaczycie. Zobaczycie dzisiaj o osiemnastej piętnaście, bo ten film wlatuje w czwartek najprawdopodobniej. Dobra, póki co nie jest źle, wiem, że gierka jest za głośno na pewno i muszę ją ściszyć. E, kurde, chcę wam ją szybko... Nie, no i przegram przez to. I przez to, że ściszyłem wam gierkę, bo chciałem, żebyście mieli quality na kanale Jawor ale leniwy, to przegram, nie? Cały tabun przeszedł. Dobra, dobra. Chile. Nie, nie jest źle, nie jest źle, nie jest źle. Chociaż jest niedobrze. Jest niedobrze. Może być ciężko być w top czterdzieści trzy. Ja pierdzielę! No durne lizaki. Dobra, przeskoczymy to. No, powiem wam. Mogę nie dobiec. Mogę kuźwa nie dobiec. dwadzieścia sześć, trzydzieści dwa, trzydzieści pięć, czterdzieści jeden. Dobra, jestem. Okej, jest git, jest git. Przepraszam, ale chciałem wam ściszyć muzykę, żeby muzyka wam nie zagłuszała. Widzicie, jaki super jestem, możecie to zostawić łapką w górę. A my, słuchajcie, patrzymy, jak inni frajerzy spadają, a my sobie nie na jeziku, ale przeszliśmy. I mam nadzieję, że nie będę musiał kupować pieprzonej opalenizny, bo wtedy no będzie lipa, no. Wydam kudosy bez powodu. No ale nic, czasem tak bywa, czego się nie robi dla widzów. Mam nadzieję, że nie będzie żadnej teamówki, tylko będzie jeszcze normalny. Dużo osób zostało, czterdzieści trzy osoby, także może być jeszcze normalny bieg. Zobaczymy, jak to będzie. Długo bardzo losuje, myśli, myśli, no ale te serwery ścinają. I co mamy? Okej, Rolo. Ja, ja bardzo lubię Rolo, e, ale bym sobie takiego kebabika opierdzielił, by the way. Dobra, chillera, damy radę. Mam nadzieję, że będzie git.
siedemnaście osób musi aż odpaść, także trochę po tym rolo będziemy biegać. Ale rolo jest jedną z moich ulubionych konkurencji, nie ukrywam. Tylko nie lubię biegać w tłumie. No, ciężko na początku będzie biegać w tłumie. Dobra, jeden już się wysypał. Ciężko będzie na początku nie biegać w tłumie. O, o to mi chodziło. No właśnie. Wszyscy. Wszyscy tutaj. Okej, pójdziemy sobie tu. Dziewięciu już spadło, także jest naprawdę dobrze. Hop, trzynastu, ej. Dobra, to raczej na łatwo zrobimy. Chociaż zawsze jak mówię łatwo, to przegrywam. Przynajmniej w Fortnite tak się dzieje. E, dlatego może jednak nie mówię łatwo, bo wyjdzie źle. Dobra, piętnasty jestem. Znaczy jeszcze piętnaście zostało. O to mi chodziło. I zaraz... No spadajcie, no! Okej, okej. O, jeden spadł na moich oczach. Dobra, jeszcze jeden tylko. Jest! Jesteśmy zakwalifikowani. Jest dobrze. Ile zostało osób? Coś koło trzydziestu, nie? dwadzieścia parę chyba. Także teraz może być jakaś teamówka na trzy drużyny. I jeżeli będziemy żółtymi, no to pewnie przegramy. dwadzieścia pięć. Chociaż na trzy to się nie dzieli zbyt dobrze chyba. No ale będą nierówne wtedy najwyżej. Może być teamówka. Ewentualnie jakąś pamięciówkę nam wrzucą czy coś. A ty dalej nie masz papugi? Exi się ze mnie wyśmiewa, słuchajcie, bo Exi sobie dzisiaj papuszkę kupił. Papuszka jest moim celem. Okej! Na dwadzieścia pięć osób ta gierka to nie jest dobry znak. Jeszcze jak będzie tylko siedem zakwalifikowanych, to, to ja przegrywam, nie? dziewięćdziesiąt dziewięć procent przegrywam, piętnastu zakwalifikowanych, okej, no to nie jest aż tak źle. Ale tutaj będzie dym straszny na tej gierce. Przy tylu osobach. Okej. Tu chłop se chilluje bombę, tam se chłopy chillują bombę, to się... Dobra, wiecie co? Ja sobie spróbuję pójść tutaj. Okej. Dobra, ty, oni już tam dochodzą prawie. Nie no, tam jest za duży dym przecież. Nie! Nie, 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 nie! O! Jestem! Dobra, czternasty byłem! Nice! Przeszliśmy to, ale to było szybkie. Pierwszy raz tak szybko tą gierkę przeszedłem. Ej, dobra, czy to będzie finał już? Nie, no na piętnaście osób to nie może być finał. Będzie jeszcze jedna gra. Były trzy, zazwyczaj chyba jest pięć. Także jeszcze jedna. Okej. Byleby nie kupować tej opalenizny, bo to naprawdę są zbędnie wydane kudosy. A, e, ogólnie widzu, na kanale e, Jawor ale leniwy. E, e, Jawor ale leniwy, tak, dokładnie. Mój kochany widzu, e, powiem ci tak. Powiem ci tak. Zasubskrybuj byku kanał, e, bo bez subika nie masz wstępu na ten samolot. E, mam nadzieję, że się rozumiemy, a tymczasem przechodzimy do gierki. Jest to, słuchajcie, e, teamówka. I są to teamowe okręgi. I jestem w żółtej drużynie. Także Ech, może być ciężko. No pal gumę. Moje! Dobra. Moje, moje, moje. To też będzie moje. Dobra, git. Okej. Koleci kolejny okrąg. No to już nie będzie moje. Za to to będzie... Nie będzie moje. Cztery... Ej, ale dobrze, czerwoni przegrywają. Zła passa żółtych może już została przerwana. Mam taką nadzieję. Co prawda jeszcze jest dużo czasu, jeszcze minuta dwadzieścia pięć, także jest duża szansa, że to przegramy. Okej. Jest git, jest git. A gdzie ten samolot leci? Do mojego serduszka ten samolot leci. Także no, jak nie zostawisz subika, to nie dolecisz do mojego serca, no. A na przykład, yy, jeżeli jesteś... Dobra, nie powiem tego, bo Ola może obejrzy ten odcinek. Chciałem powiedzieć coś, ale nie powiem do kobiet, które oglądają ten odcinek, ale nie powiem tego. <laughs> Dobra, nie jest źle. Mamy dwadzieścia sześć. Chociaż żółci nas, czerwoni nas zaczynają gonić. Jeszcze czterdzieści sekund. Dobra, to mój był, to mój był. Ja tu przeskoczę, byku, nie ty. Tu też ja przeskoczę. Dobra, najsik. No, pal gumę fryta. Patrz, no i doganiają nas. Nie! Nie, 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 nie. Dobra, okej. trzydzieści siedem. No powiem wam, że idziemy wszyscy łeb w łeb. Dobra, mam to. O, tam złoty jest. Niebieski przeskoczył. Nie! Czerwony pal gumę. Dobrze, żółty. Dobrze jest. siedem. Przejdziemy chyba. Nie! Nie! Przesk- Dobra, przeszliśmy i tak. Jesteśmy zakwalifikowani, jest dobrze. Finał. Jeżeli to, słuchajcie, będzie pierwsza gra i ja wygram tą gierkę, to naprawdę nie mam pytań. Nie mam pytań. Eee, będzie totalny kozak. Wow. Dziesięciu. Czy to będzie T N T Run? Jak będzie wyścig po koronkę, to na pewno tego nie wygram. Mam nadzieję, że to będzie T N T Run. Uwaga. Chwila prawdy. Chwila prawdy. Jest! Dobra, mamy szansę. Uff. Może nie będę musiał kupować opalenizny. Okej. Dobra, mamy tu już tak tryharda, widzę. Nie, spadam dwa niżej, ale dobrze, dobrze, dobrze. Chillera, chillera, chillera. Biegamy sobie na spokojnie. Odcinamy mu drogę. Dobra, on nam jednak odciął drogę. Okej.
Jeszcze nie ma tragedii póki co. Chicken Nuggetsowi trzeba odciąć drogę. Albo i nie odetniemy mu drogi. No, tu spadamy, słuchajcie. Chociaż! Chociaż! Jeszcze biegamy po niebieskich. Okej. Full focus. Jest dobrze, jest dobrze. Jeszcze fry, jeszcze tutaj jest ten. Pepe Pandziobak. No i spadliśmy dwa niżej. Pepe Pandziobak jest wyżej. Nie! No i na finałowym przez tego frajera! Nie, no i spadłem przez podsłucha! No nie, no i jeszcze jedna, dobra, okej. Mam jeszcze jedną szansę, mam jeszcze jedną szansę. Na razie nie musimy kupować opalenizny. Ach. Mogło być gorzej, nie? Dobra, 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 dobra. Lecimy busem bojowym, a ty jeszcze raz ci przypominam, e, o, przepraszam, e, powinienem tak być, o. E, poleć razem ze mną samolotem i zasubskrybuj ten kanał, bo każdy subskrybent e, ma jeden lot darmowy na Malediwy i polecisz ze mną na Malediwy właśnie takim samolotem. Także wsiadaj koniecznie, byku, e, tym czerwonym przyciskiem. E, polecam serdecznie, a ja odlatuję. Dobra, nie, to było cringe już za bardzo. E, idziemy. Cyk. O! Dobra. Dobra, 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 dobra. Sorry, bawię się nową kamerą. Super jest. Jeszcze, jeszcze mam jedną rzecz, zostańcie do końca i jeszcze mam jedną rzecz przygotowaną. Nie mam tylko samolotu, mam drugą, jest nieco słabsza, bo nie ma green screena, ale mam przygotowaną. Także zaraz, słuchajcie, jeszcze pojedziemy sobie w jedno miejsce. Pojedziemy, a nie polecimy. Spokojnie, spokojnie. Tylko pytanie, czy wygramy z podsłucha, czy będziemy się kupować z podsłucha, czy nie. Dobra. No, osta- ostatni rząd, ale w tej gierce ostatni rząd nie jest aż taki zły wcale. No właśnie, bo tu... No teraz jest lipa. O, teraz jest lipa fest. Uwaga, uwaga. Okej. No i tabun cały. To jest najgorsze, to bydło się rzuca. Dobra. Przeskoczyliśmy ich. Zakwalifikujemy się. Zakwalifikujemy się raczej. Na pewno się zakwalifikujemy. <laughs> Jak to pięknie wygląda, jak te wszystkie fasolki spadają. Dobra, pierwsza gierka jest. Jest dobrze. Jest dobrze.
No chyba będzie kupowany spocuch? Nie, Domka. Nie można. Spocuch jest okropny. Znaczy spocuch. To nie jest spocuch, tylko to jest opalony ziomek. Spoceniec z budowy, który ma opaleniznę dziwną. Okej, czterdziestu czterech. Sporo osób. Może być druga zwykła gierka. Nixonka, dziękuję za gift suba dla Bambuska. Bambusek, witam w gronie subskrybentów. Takie rzeczy tylko na streamkach, na Twitch T V slash Jawor, polecam serdecznie. Dziękuję bardzo za gift subika. Czat, poproszę serduszka dla Nixonki, a tymczasem wiatraki. Wiatraki mamy w miarę wymasterowane z Citroxem. Zaraz się okaże, czy mam je wymasterowane. Dobra. Chociaż tu się opłacało tym pierwszym chyba odbić, dać mu... Dać mu nas odbić, ale już ciul. Biegniemy normalnie. O. Dobra, przed całym tabunem. No i... No nie, i teraz najgorszy moment jest. Okej, udało się w miarę bez kolizji. Wia... No oczywiście bez kolizji z wiatrakiem się nie dało. No czy ty jesteś niepoważny? No czy ty... Nie, no jaja se ze mnie ta gierka robi. Aż wyłączyłem czat. No przecież to jest jakaś komedia pieprzona, no... No czy ty możesz nie uda... No, <laughs> nie. Muszę za to włączyć, no nie. No czy ty możesz nie uda... Nie, no i swojego streama w tle puściłem jeszcze. No przecież to do bana jest, dobra, okej, biegniemy. Nie, nie, no i muszę kupować opalającego się frajera. Jestem na totalnym końcu. No jeszcze mnie pierdyknij! Dobra, S. S! dwadzieścia osiem. No nie, no dobra, słuchajcie, nie, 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 nie. Ja, słuchajcie, ja nie komentuję nawet. Ja nawet nie komentuję. Eee, ja, słuchajcie, idę stąd. Ech. No i mamy opaleniznę. Eee, nie, ja, słuchaj, ja odjeżdżam stąd busem. Nie, to nie tak, kurde, Jawor. O. Odjeżdżam stąd busem, słuchajcie. E, zasubskrybujcie kanał, e, zostawcie łapkę w górę, e, sklep jaworwear kropka p l, a ja tymczasem odjeżdżam busem. E, trzymajcie się, e, do zobaczenia, e, papa, elo, e, cześć.